Daniel Martyniuk w ostatnim czasie regularnie gości w kolorowej prasie. Syn Zenka znów przyciągnął uwagę internautów, ale tym razem nie chodzi o żaden skandal ani rodzinne konflikty. Do sieci trafiło nowe nagranie, na którym widać Daniela w zupełnie innym wydaniu, pogrążonego w smutku i refleksji. Celebryta, którego kojarzymy głównie z medialnych historii, tym razem zabrał głos w sprawie, która poruszyła całą Polskę. Wiadomość o śmierci Pono, czyli Rafała Artura Poniedzielskiego, wstrząsnęła światem muzyki. Raper, producent, jeden z filarów warszawskiego ZIP Składu, zmarł nagle w wieku zaledwie czterdziestu dziewięciu lat. Artysta uznawany za pioniera polskiego hip-hopu odszedł szóstego listopada. Według nieoficjalnych informacji przyczyną śmierci miał być zawał serca. Jak donosi serwis Glamrap, Pono źle się poczuł, gdy wysiadał z samochodu przy siedzibie jednej ze stacji telewizyjnych. Powiedział do swojego towarzysza, że robi mu się słabo. Po chwili upadł na ziemię. Mimo natychmiastowej pomocy i długiej reanimacji nie udało się go uratować. Odejście Pono to ogromna strata dla środowiska rapowego. To on współtworzył legendarny ZIP Skład, grupę Zipera. Współpracował z Sokołem, tworząc klasykę polskiego hip-hopu. Nigdy nie gonił za sensacją. Zamiast tego stawiał na muzykę i szczerość. O śmierci Pono poinformował jego przyjaciel Wojtek Sokół, który napisał w poruszającym wpisie: Dzisiaj umarł mój przyjaciel, człowiek, z którym zacząłem nagrywać rap. Legenda i indywidualista. Kocham cię, bracie. Pono. Do zobaczenia kiedyś. Wśród licznych reakcji artystów i fanów pojawił się także głos z zupełnie innego świata. Daniel Martyniuk. Na swoim Instagramie opublikował krótkie nagranie, w którym powiedział: Cześć wszystkim. Właśnie dowiedziałem się, że zmarł Pono. Spoczywaj w pokoju. Szkoda. Dla wielu to było zaskoczenie. Martyniuk, który zwykle pojawia się w mediach w kontekście rodzinnych historii, tym razem przemówił prosto z serca. Nie było tam ani pozowania, ani długiego komentarza. Tylko prosty gest, szczery i ludzki. W świecie, gdzie kondolencje często przypominają element autopromocji, taka reakcja naprawdę robi wrażenie. Jedno zdanie potrafi wyrazić więcej niż długi wpis. I choć Daniel Martyniuk pochodzi z zupełnie innego środowiska niż raperzy, to jego krótki komunikat pokazuje, że żal po śmierci artysty potrafi przekroczyć wszelkie granice gatunku, stylu czy pochodzenia. Pono zostawił po sobie ogromny dorobek i wspomnienia, które na zawsze pozostaną w pamięci fanów polskiego hip-hopu. Jego muzyka była prawdziwa, bez filtrów, bez udawania. Niech spoczywa w pokoju. Jeśli chcesz być na bieżąco z najnowszymi informacjami ze świata muzyki i showbiznesu, zasubskrybuj kanał, kliknij dzwoneczek i zostaw łapkę w górę. To tylko chwila, a dla nas to ogromna motywacja, by tworzyć kolejne materiały.